Dobry kochani, chciałam powiedzieć Wam dzisiaj o bardzo prostych krokach, które możemy zrobić inaczej niż każdego dnia, po to, abyśmy zaczęli czuć się lepiej, czuć się spokojniej. Także w tym czasie, kiedy długo albo praktycznie niektórzy cały dzień są w domu i spędzają ten dzień, może nawet nie wychodząc na zewnątrz, jest tyle fajnych rzeczy, które możemy zrobić, o których praktycznie może nawet czasami ja zapominam, także żeby przypomnieć i sobie, i Wam, powiem o nich głośno. Także zamiast oglądać telewizor od rana do nocy, zamiast słuchać informacji, które krzywdzą nasz system odpornościowy, które na dobrą sprawę posuwają nas w kierunku choroby, myślę, że dobrze jest to zatrzymać prostymi sposobami i o tych sposobach dzisiaj powiem, o trzech prostych sposobach. Na pewno ktoś ma książkę, której dawno nie czytał, albo książkę gdzieś położoną na półce, myślał, że kiedyś do niej wróci albo rozpocznie właśnie czytanie, ponieważ miał ją w myśli, ale nigdy, nigdy tego po prostu na to nie było czasu, może tak powiem. Ponieważ bardzo często, kiedy byliśmy zabiegani, oczywiście wszystkie relacje tego typu, co ja lubię i co chciałbym zrobić dla siebie w ciągu dnia, często odkładane są na inny czas. I myślę, że ten czas teraz w innych warunkach, ale mamy. Mamy go troszeczkę więcej właśnie na spędzenie w domu, na bycie samym sobą, także może odkurzmy tą starą książkę i sprawdźmy w naszej biblioteczce, co jest takiego fajnego do przejrzenia, do przypomnienia sobie, gdzie właśnie poprzez zagłębienie się w czytanie zagości większy spokój w naszym sercu. Odetniemy się chociażby na chwilę, na godzinę, na dwie od tego, co nas otacza. Czy to będzie dobre dla nas? Myślę, że tak. Dlatego, że nasz organizm, nasz mózg, nasze serce, nasze emocje potrzebują właśnie tego typu spokoju, prawdziwego spokoju. I ten spokój przychodzi, kiedy zanurzamy się jak gdyby w pewnego rodzaju wyobraźnię. A tą wyobraźnią będą oczywiście słowa książki, które będziemy czytać. Także my wrócimy do tej rzeczywistości, ale nie musimy, tak jak mówię, być w tej rzeczywistości prawie 24 godziny na dobę, bo jeżeli oglądamy różnego rodzaju programy i rozmawiamy stale na te same tematy, to nawet kiedy śpimy, kiedy nam się wydaje, że zasypiamy i będzie to czas regeneracji, kiedy zasypiamy na emocjach, które są strachem, na emocjach, które są niepokojem, niestety nie jest łatwo wejść naszym falom mózgu na ten rodzaj regeneracji, który jest potrzebny tak bardzo naszemu ciału. Także może dla zmiany pożyczmy tą książkę z półki, która tam leży i czeka na nas od lat. To jest pierwsza rzecz. Następna rzecz. Może ktoś lubi, może ktoś nie. Ja uwielbiam zapalać świeczkę. Zapalać świeczkę, siadać i obserwować płomień.
Oczywiście w miejscu, które będzie bezpieczne. Także ktokolwiek ma świeczkę i uważa, że o, jak było fajnie, jak byłem mały i paliłem ognisko, zapalmy tą świeczkę. Uspokójmy swój oddech. Spójrzmy na płomień, który leciutko płonie i pozwala nam, że oddech na chwilę będzie spokojniejszy. Tak bardzo nam przyda się to dla uspokojenia systemu odpornościowego. Ponieważ od systemu odpornościowego, właśnie od szybkości naszego oddechu, od pulsu, od ciśnienia tętniczego zależy tak bardzo dużo, jeśli chodzi o nasze zdrowie. Uspokójmy siebie. Trudno jest o to, żeby cały świat odczuł ten spokój, ale możemy zacząć od siebie. Także już mamy dwie malutkie, ale takie pięknie przyjemne rzeczy dla siebie w ciągu dnia. Przeczytanie kilku kartek książki, może rozdziału, może dwóch, może nam się uda nawet połowę książki przeczytać. Zapalenie świeczki, jak również zamknięcie oczów, położenie dłoni na sercu i rozpoczęcie spokojnych oddechów. Powiedzmy sobie, może dla początkujących nie będzie to takie bardzo łatwe, żeby zamknąć oczy, położyć rękę na sercu, to jest łatwa sprawa. Uspokoić oddech, jak to zrobić? Uspokoimy oddech w ten sposób, kiedy powietrze zacznie wchodzić przez nasze nozdrza spokojniej i wolniej. Na kilka sekund zamiast szybki, gwałtowny wdech i wydech, jak to robimy, kiedy rozmawiamy albo oglądamy informacje w telewizji. Ten oddech, abyśmy doszli do balansu, do homeostazy. Do balansu, który spowoduje, że będziemy silniejsi wewnętrznie, będziemy zdrowsi. Ten oddech powinien być zwolniony. Także może poddychajmy 5, 6 razy. Spokojnie, wdychając powietrze przez nos, zamkniętymi oczami, z ręką na sercu, a potem po 2-3 sekundach wypuśćmy te powietrze przez uchylone usta. Kiedy zaczniemy próbować rzeczy, które są inne, może dla niektórych banalne, ale one też, te banalne, mogą uratować nam duży kawałek naszego zdrowia. Także rozpocznijmy ten dzień od książki, rozpocznijmy od zapalenia świeczki, rozpocznijmy od spokojnych oddechów, niby nic, a z drugiej strony tak wiele, bo właśnie potrzebny jest nam kawałek spokoju każdego dnia. Zapraszam serdecznie, pozdrawiając z miłością, Lidia Iwanowska.